Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a ze mną jest Darth Vader. Vader, halo? <laughs> Jesteś tam? Czy poszedłeś gdzieś? Czy poszedłeś gdzieś ten? Gdzie Darth Vader poszedł? Oho, rozłączył się. Coś mu się stało.
Wentylacyjnego nie zepsuje nam dziś zabawy. Pozostają jedynie wybuchowe rywalizacje.
Vader. Kurde.
Bohaterowie sprowadzili pokój na swoją pierwszą
Dobra, rozłączył się, ale dobra, możemy... Tak. <laughs> Dobra. Dobra, Anakin Skypłotek. Nie lubię piasku, jest ostry, szorstki, drażniący i włazi wszędzie. Dobra. Cyk. Ale poleciał. O! Hu, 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 hu. Kurczę, gdzie? Z czym do ludzi? Z czym do ludzi? Tutaj.
Każdy będzie zadowolony.
Ojej. Hu, hu, hu. Z Wuderem. Walka.
Nie sprzeciwiaj mi się. Jak tak dalej pójdzie, nie załapiemy się na obiad.
Kurczę, myślałem, że... O! Będzie? Oj, nie będzie, nie będzie killa. Jeszcze nie. Może teraz? Nie. <laughs> Jeszcze też nie. Dobra, teraz jest. I cyk! Wybraniec wybrał mnóstwo ofiar na swoje cele. O, tutaj jest Hanek Solo. O nie, gdzie ja go... Ja go wysrałem.
Moje siły szybko się z wami rozprawią.
No nie! Zablok... Zbugowałem się w dupę jeża! Zbugowany Anakin, nienawidzę. Oj, oj, oj. Nie, stamina mi schodzi. Halo, gdzie jesteś?
Halo? Jestem tutaj.
<laughs> Dlaczego ty się od... Y, co się stało w ogóle? <laughs>
Nie, nie, miałem coś tam inną rozmowę, musiałem się coś tam, musiałem coś napytać.
Aha, okej, okej. Oj, w dupę jeża! Stamina moja ucieka jak... Jak widzi pioruny a Palpatina.
No to daj Kenobi, jak będziesz mógł. <laughs>
A jestem Anakinem, nie?
Anakin słaby jest na, Anakin słaby na Palpatine.
Kurde. Dobra! Unlimited Power włączam im. Dobra.
Jak na generała dużo
Kurczę, on...
Przyciągnąłeś go.
Dobra. Jeszcze nie zginąłem, ale jestem Anakinem. Masakra.
Ale go, ale go przyciągnąłeś jak... A nie Iden Versio, której nie lubię.
W... Wursio. Wurstio. O, dobra, udało się jej <laughs> przyciągnąć.
Zabiłem ją.
Elegancko. Kurczę, przyciągnij się do niego.
Mm.
Czasem się nie chce przyciągać. A inni się przyciągają na pół mapy do mnie. Oj, w dupę jeża. Dobra.
A ładnie, ale jak jadę. Kurde, Wuder będzie mój?
O, mój! Mój jest wuder, znaczy się, to ja sam siebie zabiłem, tak <laughs> naprawdę. Eee, to tak, to tak jest dobre, że...
Wuder. O nie! Darth Maul. Aha.
Że najpierw, no nie, że najpierw Vader zabił Anakina, później... A później Anakin zabił, zabił Vadera, nie? <laughs> Tak, ostatecznie.
Wuder. Maul, Maula. Pyta cię rogatego diabła.
Tak było. Czekaj, bo tutaj mam Wudera.
Ten Maul był głupi jakiś, kurde.
Ty, co się odwaliło? Zrobiłem jakiegoś fikoła. Jeszcze go zabiłem.
Kołka.
<laughs> U.
Uważnie obserwujcie otoczenie.
Jest Maul.
O, a, mój synek. Synek idzie. A!
Oj, synek, co? Gdzie jest synek? O, tutaj. Nie ma twojego...
Na pięści.
Uwaga!
Hrabia Dooku mnie atakuje.
I pająk.
Tylko nie bez spadku F P S-ów, proszę.
Dobra. I teraz przyciąganie... Przyciąg... O nie. Zacząłem latać.
No, no. Gdybym zdążył detonit użyć, to byłoby takie piękne.
O! O! Uwaga! O, ho, ho! Mam trzech tych na, na swojej dupie.
Ja jestem ostatni. Fajnie.
Uwaga! Dog! Yes! Unlimited power! Kurczę, jeszcze pająk przyszedł. Ile mi to H P zabiera? Bardzo dużo. Uwaga! Jest hrabia. On ma potężne obrażenia. Trzeba cię izolować od hrabiego, nie? Musi, musisz być izolowany od hrabiego Sudoku.
Rozpędził się.
O, chodź tutaj, pajączek.
Bosk? No nie, rozpędził się z tymi swoimi...
Kurczę, piętnaście...
Oj,
Ale ja...
się rozpędził z tym swoim dioksisem, kurde. No.
No. Gazownik.
Już dwa razy ostatnio spotkałem max level Boska, więc już nie chcę więcej. A, chować hrabiego.
O nie, znowu jakiś... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ledwo żyję, ledwo żyję. Ścigają mnie. Ścigają mnie, bo chcą mnie dopaść, bo ja nie, nie miałem w ogóle zgona, nie jeszcze.
No, o, o tak, to, to, to się nazywa.
O. Dobra, bez zgona! Jestem bez zgona Anakinem Skywalkerem. Rozumiesz, co się odwaliło?
Hm?
Ja nie mogę, a jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze się, ten, zbugowałem się nieraz. Yy, ta dwójka mi się zbugowała i jeszcze przeżyłem to. To jest po prostu cud! <clears throat> Anakin, Anakin robi cuda. Dzisiaj.
Anakin robi cuda. O, jesteś, jestem drugi. Fajnie.
Dobrze. Dobrze, mój młody uczniu. Dobra.
Anakin, od kiedy, od kiedy Solo jest uczniem Anakina?
<laughs> No może być, może być. <laughs> Bo to w końcu, bo to w końcu ten, ja te będę teść, ja jestem teść, nie? Teść.
Może?
No.
Poczekaj, zaraz wracam.
Także bywajcie. W tym odcinku to tyle.